Jeszcze trochę pudru. Alma, wyglądasz prześlicznie. Mogłabym się bardziej opalić. Ja się tym zajmę, spokojnie. Daj mi wodę. Wszyscy już są. Fotografowie, reporterzy, fani. W porządku? Sí, sí. W Meksyku ludzie kochają artystów, doceniają ich. Jesteś kochany. Uważam, że zdjęcia z córką to świetny pomysł. Pamiętaj, że Roberta to jeszcze dziecko. Zadbam o nią jako własna. Inaczej wydrapie ci oczy. Spokojnie. Gdzie ona jest? Spóźnia się. Mieliśmy problem z garderobą. Jaki? Kochanie, daj Bozi. Co z kostiumem? Podarowałam go zakonnicom. Co? To wersacze. Niech sam to nosi. Nie jestem przebierańcem. Jak to? Włożyłam coś innego. Na miłość boską zakryj się. Nie patrzcie. Natychmiast się ubierz. Uspokój się. Tragedia. Przestań się wkurzać. Jesteś staroświecka. Zachowujesz się jak mała dziewczynka. Przebierz się. Ubieram się jak chcę. Ja lepiej wiem, co powinnaś nosić. Ty się rozbierasz, a ja mam wyglądać jak zakonnica. Jesteś jeszcze dzieckiem. Do garderoby. Złożę majtki. Kochanie, proszę. Inaczej nie ma zdjęć. Sama decyduj. Masz się przebrać. Nic z tego. Chcesz mi zniszczyć karierę. Pepe, powiedz jej, że nie może się tak pokazać. Wybuchnie skandal. Dzięki temu nieźle zarobimy. Zróbmy zdjęcia. Pewnie. Poważnie. Jak mam pozować? Przytul się do mamy. I jesteście piękne. Uśmiech proszę.